No dojebana jest hopę.
Nie no, Blood Moon skin co? Zilean ma Blood Moon jeszcze przecież.
Fajnym słowem się zaczęło. Dojebana jest chłop.
<laughs> No mówiłem to.
No tak, dzień dobry, dzień dobry. Tutaj witamy się z wami, tak?
Ej! Pamiętacie tego typa Planeta Urgot? Już raz któryś z was grał ze mną, jak ten gościu był.
Tak, no był, Planeta Urgot.
Pamiętasz?
Tak, był.
Ale co, że tak...
Pulpi na niego mówiliśmy, no.
<laughs>
Ty, no patrz! Ale jakie to jest ten, że my go, nie wiem, z tydzień temu, z dwa, jakiś czas temu, nie? Tak wiesz.
Ale pa, jakie niki mają człowieku.
Spotkaliśmy.
Glazek, Jump
Glazekę? Jempax jakiś? <laughs>
Artorias Big, Pleta Urgot 1, 2, 4.
Ty, ale no powiem ci... O kurwa, ty.
To mój co ci mówi Niko Renektona?
Coś mi się... Twarde. Ale do Planeta Urgot przecież...
Tak, no był.
Kurwa, on nie będzie pamiętał.
Not fire. Not
Dobra, sorry. Chodźmy wszyscy w jedno miejsce może.
Dobra. I co to akurat tutaj?
Musimy razem zatańczyć, tak? Bo to jest specjalny odcinek. Burżuazja, tutaj go nazwiemy, tak?
Dobrze. Dobrze, idę, już idę.
Gońcie się.
Proszę bardzo.
Już tam biegnę.
Duo Krwawego Księżyca znowu w nowiu, tak? Chodź tu obok.
No to stój. O.
Aha, a ja mam laga.
Dobra, ale może po prostu... Raczej nigdy się tak nie przedstawialiśmy, tak?
Ty.
Jesteście za tym czy nie?
Planeta Urgot. Kurwa, ty. Ale nie wierzę, że my go spotkaliśmy.
Cycuś, to jest po prostu jubileuszowy odcinek 10, tak?
A, no to jest kurwa...
Nie stawiasz się dziesiątego?
Nie, no to jest do wygrania Mercedes po prostu. Robimy konkurs.
I dobra, ja muszę lognąć, nie? Bo mi tego się lognął.
No to dobry start mamy, kurwa, ci powiem. <laughs> Co za...
On na bocie grał ten Planeta Urgot, wiesz?
Na bocie, nie na topie, Urgotem właśnie i się jeszcze ten?
Pierdalek. Poszedłem trollować, co mnie to obchodzi, nie? Ja nie jestem, kurwa, świętoszkiem jakimś.
Ej. A czemu on kurwa na topie jest ten Renekton? Czemu on w ogóle wziął Renektona?
No bo strollowałem. <laughs>
Ty? A nie on przypadkiem?
Nie. Ja po prostu piknąłem. Bo stwierdziłem, kurde, ty już bierzesz Kennena, tak?
No to Macinso ma...
To ja muszę wziąć Aatroxa, czy coś tak.
A. No to Macinso ma przejebany na bocie.
Macinso jeszcze w grze nie ma.
<laughs> Zaraz się skończy odcinek remake'iem, ty.
<laughs>
Kurwa ty.
Wróciłem z boczuszki.
No to mamy dla ciebie fajne info.
Tak?
Solo bota grasz ogólnie.
Nie, no ja zaraz przyjdę. Bez przesady. Teleporta mam. Trochę powkurwiam tego Renektona.
A rakietona będziesz kurwiał, ja?
Lol. Rakietona. First blood.
Dobra, ile jestem w dupie? 14 farmy.
Kurde, co tu się stanęło?
Nieźle. Jest standardowo.
<laughs> A ty. Nie, nieważne.
Kurde, smyku. Wiedziałem, że ty zawsze takim smykiem byłeś.
Kurde.
Tak dobrym.
Cycuś.
Dobrym chłopcem takim.
Zawsze dla mnie byłeś takim ferbem. Przerośnięty bobas, kurwa. Nie, czy jak to się mówi? Wyrośnięty? Przerośnięty, kurwa?
No smyczek, tak? Taki.
To smyczek, no.
Mały bobas z dużą głową, o. Wielki ferb.
Co? Nie troluj, kurwa, stary.
Ej, come on. Bo Maciej ma przejebane tam, co teraz? O kurwa, ty! Co tu się odjebało?
A, o nie. <laughs>
Fuck!
Ej! Ej! Kurwa! Jumpas mnie goni, kurwa, z ekipą.
Sorry, że jem przed kamerą, ale
Co smacznego.
tak jakoś wyszło.
No tam, to jest kamerę.
Dzięki.
O, to.
No trzeba. Dla dobra drużyny trzeba się poświęcić, tak nie trollować.
Walczysz dla wyższego dobra? Tak jak Dominium Tau.
Tak, no. Szczególnie, że to 10. odcinek, to wiesz, trzeba jakoś pokazać się.
Czyli jesteś takim Dominium Tau.
Ale ta farma powinna być na per. Report.
O, panie Planeta Urgot. Uuu, co tam się dzieje?
Na żywo nadawało dla was Planeta Urgot.
Kurde, co?
Prosto z Planeta Urgot, kurwa.
Radiowo.
Świeże info prosto z planety Urgot.
Co?
Kurwa.
To co słyszysz? <laughs>
A taka planeta istniała w Galactic Football, czy co? Kurwa, skądś mi się kojarzy.
Nie, Urgot nie. Takiej nie było planety. Może podobna jakaś.
A ci tacy zieloni? Z tego, z drugiego sezonu?
To Ksenonsi.
No.
To była planeta Xenos.
Możliwe.
Nie, nie było nic.
Nawet niepodobne.
No, ale też o nich pomyślałem przez chwilę, nie wiem czemu, wiesz?
Sona nie ma ten... Fuck. Sona nie ma many, więc można coś tam bardziej ofensywnie zagrać.
Dobra. Ja mam...
A później będziemy, nie? A Kiara nie wali łuka.
<laughs> Is.
Ach.
Na. <laughs> Nie na. A, I, I.
<laughs> Aj.
S.
Jest rucha.
<laughs> Jest rucha.
<laughs> Stary, dobry to.
Jakie przejście? Jest rucha. <laughs> Czytaj z półtorej, to już...
To jeszcze polski jestem.
To przecież to czasy Trollcrafta i te sprawy, ty. Z półtorej roku temu.
Aj. Ramba.
Ja.
Aj, ramba.
Karamba. A ty, mam ten, już dzisiaj ktoś mówił karamba, ty. Bo, ale nie wiem kto. Sucz chyba gadał. A ty Sucza poznałeś, czy nie?
No.
Macinso. Sucz.
No.
Sucz.
Zamianek, nie? <laughs>
Co?
Jak miał zamianek? Nie.
Tak.
To
Sucz.
widzisz, pamiętam jeszcze.
Odepnij mnie najpierw.
Kurde, cycuś.
No i tyle, pozamiatane.
To się nagrało wszystko.
Tak, była kamera na mistrzu.
No.
Kurwa. To dzięki tobie.
Tu słyszysz? Co tam kuźwa u tego, u Piuteksa?
A Fiuteksa nie wiem, że mam już ten kontakt z nim, tak, czyli kontakt. Mało co już tam się ogólnie spotykamy, ten. Ale spoko, po staremu chyba.
Cybolowiec, kuźwa.
<laughs>
Idą to był 10 kont.
Kurwa. Chyba razy 5.
<laughs> To jak ty, ja muszę konto zmienić.
Dawaj tego Vegiego.
Zmienić, bo mi znowu
Aha.
Vegiego.
Czekaj, czekaj, czekaj. No czekaj, czekaj.
Dawaj, kurwę.
Pięknie. Kurwa, jaka pomoc tutaj wleciała.
Skurwysynkę.
Ja to nawet nie widziałem, że wyjdziecie w sumie. Nie patrzyłem na mapkę. Czyli widzisz, jakbyście byli wrogiem.
Dzięki, kurwa. Dzięki, kurwa.
Ciężko.
Dzięki. <clears throat>
Jest spacerek dla zdrowia.
No.
Renektor się zdenerwował, tak, poszedł.
20 farmy 01. A gdzie planeta Urgot? Kim on gra w ogóle? Vayne?
Vayne.
Ja.
A, to ja go...
Nie grał Urgotem. Ty, co we mnie?
To mój.
Co tu się stanęło?
Właśnie to chciałem powiedzieć.
Aha.
O kurwa.
Kurwa.
X. D.
Ej, pomocy!
O ty. O, nie, nieładnie.
Planeta Urgot. O.
<laughs>
Już pierwszy wróg.
Ej, coś mi się wydaje, że to jest Polaczek, nie?
Dżempas. Dżempas. ZBot 24.
Ale Jempas to jest raczej...
Ty, co tu się stało?
Aj. No wyruchali mnie, no. Bez tego, wiesz, bez mydła.
<laughs> No, patent na kartofla był użyty.
Przykre w sumie trochę. <laughs>
Ty, a tego topa to tam kurwa może się przejść wypadałoby?
O!
No.
Ruszył się ten Renekton. A nie, nie ruszył.
Nie. Nie.
To była animacja. Stania. Ten dziwny.
No i masz przejebane.
Aż tak? Stunisz potrzebny?
No i tyle.
Przypuszczujmy może drogę tego topu.
Cały stunik potrzebny, w sensie, że zerką?
Tak, no, o to chodzi.
No damage przede wszystkim, wiesz. No i stun też. O, Macinso przyszedł.
<laughs>
Co?
No ja wam zdjęcia robię.
Zdjęcia nam robisz? No pięknie, kurwa.
No. Teraz ty.
Kolejny by się zagapił. <laughs>
Teraz ty trochę pocierpisz.
Kurwa.
Kurde, mamy pierwszą wieżę, tak?
Ale szybko, bo tam trzoda, ty, kurwa.
Nie, chyba oni.
Kto ma pierwszą? No my będziemy mieli.
Tak. No. Kurwa, do końca! Nie, nie, kurwa. No. Do końca, do końca.
Dobra, chuj. No nie! No nie pierdol, że ja padam.
Do końca.
Dobra, poświęciłem się, proszę weźcie ją.
<laughs>
<laughs> Nie!
Kurde. Ale mamy achievement.
Dobra, jak coś to było... W razie czego to było pod publikę, tak.
Pytam was.
Ja, wzięliśmy tą pierwszą wieżę w ogóle?
Tak, tak.
Tak.
No.
<laughs>
Sekunda różnicy mniej więcej była. Do dwóch.
Było chujowo jak ten. Jakbyśmy w końcu nie wzięli, nie?
No, trzy egzekuty by poszły, kurwa.
No. Nie no, miniony były. Się ktoś zagapi, no to.
Kurwa, pizzę bym sobie zamówił.
Dobra, teraz idziemy na bota. Ej, oni mają pierdol, chodźcie.
Ale tylko problem
Masz ulti?
Ej, chodźcie, chodźcie,
Masz.
że
kurwa. Szybko.
Dawaj, kurde, dwa ulti krwawego księżyca lecą i już. Dostaną na puśkę.
Czekajcie, bo oni się rozproszyli już.
O ty kurna.
Dobra, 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 wratuję zaraz tam.
No, nie wiedziałem, że tyle zada, powiem szczerze.
Kurwa! No wypierdalaj, że tym chujem.
Zero pomocy od temu, no kur...
Jest kamera na najlepszym graczu. Cycuś.
Spokojnie, spokojnie.
5 minut swoje masz, tak? Kurde.
Elo, kurwo, ty jebano, no.
To jest bóg gry, myślę. To jest bóg gry.
To było zaplanowane wszystko było jak najbardziej zaplanowane.
Patrzcie. Patrzcie, jak wygląda Bóg. A pokaż pioruna, tak? Patrz pioruna.
Co?
No, Zeus to jest, patrzcie, kurwa. Czerwony Zeus.
Kurwa. Uber Zeus, ty. Cześć, to ja stanę tutaj, żebyś mnie uchwycił ładnie, o. Co? Kurwa, kamera to sama przyjeżdża do mnie. Nie no, ten skin jest piękny, kurwa, no. A
Złamał.
O kurde!
wszystko dzięki tutaj Aatroxowi, który mi go zafundował. To się nazywa przyjaźń.
A!
Chodź. Kurwo, chciałaś go ruszyć?
Co? Dawaj go, pomści, kurwa.
Nie mam zasięgu.
Musisz, wiesz, odpłacić mi w naturze za tego skina, tak? No i pięknie.
Dobra. No. To mi się podoba.
Ładnego też lipsa miał, powiem ci.
No, z Q zajebało trochę to.
Zleciałaś.
<laughs>
Kurde.
A najlepsze czekaj, kiedy to było.
12-2, no i to jest cycuś prawdziwy, tak.
<clears throat>
No, prawdziwy cycu wraca.
A wszystko.
Na wystowskim serwerze to jak na wrocławskim rejonie.
No. Na westowskim serwerze tak zostałem wychowany.
Ha?
A wszystko to...
Ha?
Pamiętasz?
U, zajebałem ci sobie.
Pamiętam, pamiętam. Luzik, luzik.
Tam na GBK.
A wszystko to... <laughs>
Ja po się nie mówię. Wyciągnąć się taka.
O ty kurwa, zobacz, jak mi wyjebała zerki.
Co?
O, Blue się dał.
O, śmieciu jebany.
Haha. Nie no, pewnie Warda tu mają. A nie.
Nie, nie mieli.
No wszystko to... Ale ej, tu, chodźcie. Ty kurwa dziwko.
Ej, yo, kurwa, what's going on?
Oj, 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 zakryć mnie, zakryć mnie, kurwa. Haha. Proszę.
O, ty jeszcze na stuna się załapałem.
Jeszcze go zabiłem.
Kurde no. Już by dostał. O ty! To się wszystko...
Cicho, cicho, cicho.
O kurde, co tu się dzieje?
Robimy to, kurwa.
Mamy na...
Kurwa. Ty, jak miał zasięg na W.
Chujowo gram Aatroxem, ale go lubię.
Ajajaj. Ja wolałem starego Aatroxa, szczerze.
No, ja nie wiem, powiem szczerze. Taki w sumie...
Nie no, stary to kurwa, napierdalał.
No na pewno odrodzenie, tak było lepsze. Jak miał odrodzenie na RC jeszcze w tym, no to super było.
Słuchaj. No i człowieku to W, co
Tak, no.
przełączałeś sobie na heala, co trzecia taką damage. Kurwa, to było OP.
No, to spoko było, bo można było, wiesz, leczyć się na fali na przykład.
No tak, ja tak robiłem, że robiłem trade'y.
Miało się fajny resistance na linii, a ten... Albo engage'ować właśnie z damage'em, nie?
<laughs> Hahaha, sprzątnięty. <laughs> No właśnie ja robiłem wymiany, że biłem się, jak miałem, wiesz, coś mi nie poszło, trochę wymiana czy coś, to po prostu, znaczy, no i na falach, wiesz, się healowałem, a jak miałem wymiany z typem, no to wiesz, to trzeci atak
No tak.
Chociaż czasami to nawet healowałem się na wrogu też, po prostu, wiesz, no różnie.
No a później było a wszystko to, nie?
No, nie no.
No, jak się nafidowała Aatroxik kiedyś.
Kurwa, jak on miał ten speed attack, człowieku, no to przecież... Jak stary, jak ja nim zaczynałem grać, jak ja zacząłem, jaki ma potencjał, kurwa, co on robił, to go zmienili, człowieku. Próbowałem grać tym nowym, no nie mogę nim grać. Nie mój champ.
A Drox?
No, chociaż uważam, że jest epicki jako postać ogólnie.
A powiem ci coś śmiesznego. Tyle czasu w tą grę grałem, to ani raz jeszcze nie Czempiona nie grałem.
Ostro. No to starym jakbyś pograł, człowieku na topie.
Kurde. Ale też on teraz ma przecież co trzeci atak, wiesz, uleczenie i extra damage, nie?
Znaczy, no nie mówię ten, mówię, że stary.
Jakby to wszystko jest, no nie tyle, że w innej formie.
Stara jego wersja bardziej mi odpowiadała zdecydowanie.
No, chyba nie? No.
<laughs> Sin, stara wersja.
No, wow. Tak, Xin stara wersja też. Ja nigdy nie grałem Xinem.
Pomocy, kurwy!
A ja wiem, jakiej postaci ty byś chciał starą wersję.
Wow!
Ja wiem.
Kto, ja?
Ale triple.
O!
Co twoje to wziąłeś, tak.
Kogo?
Fiorki.
O kurwa.
O, ty!
No masz rację, no Fiorę lubiłem starą. No nie wiem, jakoś tak kurwa.
Ta, Fiora zdecydowanie stara lepsza. Moja pierwsza penta była tą Fiorą, nie?
Znaczy ta może teraz... Moja pierwsza była Katą. <laughs>
No to katą każdy. Ja też katą zrobiłem.
Nie na botach, tylko na skinie z MKJogo.
<laughs>
<laughs>
Kiedyś to się grało na MKJogu, kurde.
Kurwa, no pewnie.
No, jak ładnie dawali.
Co?
Jak ładnie dawali.
I potem bany chyba poszły.
A potem pan zaczęli.
Ta, bo jeszcze to było przed przelicznikami na dżunglę, no nie? A MKJO go robiło przeliczniki na dżunglę, nie?
No.
No, miałeś na mapce ten...
Tak. No.
Dokładnie.
Czyli coś tam chyba wpisywało się, wykrzyknik ping, czy coś takiego, nie?
Nie, to w ustawieniach wszystko sobie chyba włączałeś, wiesz? Tam bezkomendowo raczej to, wiesz, bez komend to było. Ci wydaje.
Intuicyjnie.
Kur. Tutaj zbierają się na midzie. Czterech jest. Było przynajmniej.
No to ja zaraz... Kurwa ta.
Ania ładna.
No, powiem ci taka... Wiesz. Coś jak planeta Urgot.
Ale no, wszyscy wygląda. A no to nie, podziękuję.
O!
Haha.
Uderzył mnie z Q, już po nim.
Dobra.
Idą do ciebie. Idą, idą. Czterech.
Dobra.
Ja mam pewność porażki.
Nie, dwóch idzie do ciebie. O ty!
Ja idę do was. Powerki nie mam niestety.
Jak tutaj... Co oni tutaj robią? Jakieś kurwa taktyki brązowe.
Chodźcie. Chodźcie tu.
I doktory.
No.
Chodźcie. Idę tam.
Idę, idę. O kurwa!
To kurwa to...
Dziwka głupia.
Uuu. Ładnie, ładnie zrobił.
Planeta Urgot. Zniszczyliśmy planetę Urgot.
A to taka gwiazda śmierci, ja?
Haha. Coś w tą mańkę. Olej zapierdolił.
Kurwa no.
Pomocy. Nie mam reczki, muszę mieć reczkę.
Zużyłeś?
Ty, co ona robi? No ja z Urgotem się napierdalałem, wiesz?
A.
Wjechał jak w masło, człowieku. Jak nożem w masło. Ty, ale chyba... Jest tu mój ulubieniec?
Łapiemy, łapiemy, zamykamy.
Ale ten Urgot musi mnie nienawidzić.
O ty!
Co?
Tak. On TPK chyba użył, nie?
Jak zniknął.
Bo tego, przerwał tego Erika Lata.
<coughs>
Ale jak on zapierdala tym śmieciem. Łapcie go, kurwę.
Już. Poszedł dołem. Za wolny jestem.
Polecam amfetaminy.
Jak on cię złapał?
Myślałem, że jeszcze jego złapię, fuck. Z towerką. Coś myślałem, że on nie pójdzie, wiesz, żeby stuna dostał i padły. Dobra, jeszcze Rabadon.
No tak sobie przypomniałem, że MFK to był pierwszy radek, jakim zagrałem.
Mifi.
A, to było jeszcze w trzecim sezonie znowu.
Szuruburu, taś taś i te sprawy.
Nie, to się chodziło, wiesz, pod górę.
Uuu.
Bez minionów, wiesz, się puszowało, to by tam tak nie wiem.
Kurde, ja tu niepotrzebny jestem.
Ten gościu to mnie nienawidzi, nie?
Jaki useless normalnie.
Co?
No kurwa, człowieku.
Bo jak jeszcze stara mapa.
Dawaj, no, w końcu się przydał się na coś, kurwa.
Co? <laughs> No zanim ja doszedłem, no to już wiesz, no. Po robocie był.
Aha.
W ogóle ten Aatrox krwawego księżyca no, z daleka, nie? Jak Kratos.
Ta, w sensie też tak pomyślałem. Znaczy, no tam, bo taki blady jest i też ma te takie, wiesz. Ale tak.
No nie? Kurwa, z daleka to jak Kratos, nie?
Ale to troszkę tylko przez to. Ale tak całe.
Kurwa. Zagrałbym w tego God of War'a najnowszego, ale w sumie szkoda mi kasy.
No, trochę kosztuje, co? A ty masz PlayStation 4? Czy Xboxa ty masz, bo nie pamiętam.
Ja mam Xboxa One.
A. Kurwa, ja raz...
To
Oj.
Ale nie, no ja to wiesz.
tego, konsolę przecież.
Ty, bo ja myślałem, że my u ciebie na Playaku czwórce graliśmy przez jakiś czas, a to Playu był.
Nie no, na Xboxie One.
Dobra, on się wraca już, dali mu info.
Nie no. Ja mam ten... Taką fazę na Dark Souls, w sensie, że wiesz, no. Przechodzę jedną grę i wracam do Dark Soulsów. Jedną grę i znowu wracam, nie?
No.
Tak jakoś...
No ja tak mam z Gothikiem. Już trochę nie grałem, znaczy kurwa w sumie nie tak długo nie grałem. Kilka miesięcy, 3, 4.
Sprzedałem czwórkę ostatnio.
O!
Gothica?
To jest.
A. Więc co ja mówię, przecież nie ma Gothica 4, kurwa.
Co? Trójki też nie ma.
Nie, trójka jest. Trójka jest taka... A, spoko jest. Dosyć.
Uuu, kurde, cycuś.
No i co, ty śmieciu, kurwa, zrobiłeś to, żeby mi ukraść?
Chodź tu, kurwa, dawaj, kurwa. O ty!
Lol.
Tak chcesz się bawić, kurwa?
Czekaj. Kurwa, nie mam... Czekaj, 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 kurwa, powiedziałem coś. No chodź, że kurwa ktoś.
Co ja odjebałem? Ach!
A kurwa!
Ej, co tu się dzieje, ty?
Co to jest? Czego to ma taki damage point?
Co? Co tu się stało?
Mhm.
Ej, kurde, no nie.
Kurde, no jest 20 do 32, nie? Więc kurde. Kurde.
Ty, przegraliśmy mecz.
O.
No nie. No nie! Broń to, Evelyn, szybko. Patrz.
Tak, kołynek. Co?
Kurwa. XPK, backdoor normalnie. No kappa. Fuck no.
No taki chuj.
Fuck!
Jebałem, no.
Kurwa, no jakbym trafił. Chodź tu. A ty. Nie no, trzeba bronić.
Dobra. Bez mydła znowu normalnie.
Dobra, broń to ja tam trzech zabiłem.
Ale jakbyśmy razem poszli. Jeden dobry push taki, nie?
Nie, dobra, ja muszę szybko.
Midem by wystarczyło pójść.
Ja muszę Rabadona skończyć, żeby mieć potężne obrażenia.
Daba, daba.
No, to jeszcze Rabadona nie masz. Kurde, cycuś.
Co? Zrobiłem sobie przebicie, zrobiłem sobie kulkę.
No to będzie nieźle. Trzeba tylko poczekać tak.
To jak najszybciej muszę dofarmić 1000. Dobra, weźcie tam przydechujcie. Jakiś wart na Barona zaraz się przyda. Cała hołota tam jest niby. O nie.
O kurwa!
Wracam na bazę.
Nie! Raczej tak, kurwa, wszyscy powrót.
Ty, jak ja mam merkę za 25 sekund.
Fuck!
No nie, już chuj, ja tego nie ten.
Kurwa, nie ma merki!
Cycuś!
Nie ma merki! Proszę, kurwa, zróbcie. Macinso, klikaj, kurwa! Proszę.
Kurwa!
No nie. Nie.
Pierdolona wejdzie. No i chuj mam w dupę.
Daliśmy się jak dzieciaczki, kurwa. Podejść.
Przez tego rakietu na zawka poszedł chłopie, no. Tak było w porządku.
No cóż. Bywa.